Pokamedulski klasztor w Wigrach związany jest ze stutrzydziestodwuletnią obecnością ojców kamedułów należących do kongregacji eremitów Kamedułów Góry Koronnej. Jako osiemnastowieczny zabytek kryje w sobie ciągle wiele tajemnic. Jest z pewnością perłą ziemi suwalskiej. Wyróżnia się malowniczym położeniem na dawnej wyspie w otoczeniu wód i lasów. Jest doskonałym przykładem połączenia walorów kulturowych i przyrodniczych. Klasztor został fundowany przez króla Jana Kazimierza szóstego stycznia tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego roku jako element wypełnienia jego ślubów lwowskich z tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. I jego celem było, cytuję, uproszenie Boga przez modły pobożnych mężów, ażeby raczył odwracać ciągłe klęski, jakimi Polska za panowania króla tego była nawiedzana. Wkrótce, bo w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym przystąpiono do zagospodarowania tego pięknego wzgórza. Powstał tutaj, powstało tu najpierw założenie drewniane, które niestety pochłonął pożar bardzo szybko w tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym roku i później przystąpiono do budowy obecnego obiektu murowanego. Prace przy zabudowaniu całym, w szczególny sposób przy świątyni wigierskiej, trwały przez ponad pięćdziesiąt lat, od roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego czwartego aż do tysiąc siedemset czterdziestego piątego. Oprócz kościoła, który jest sercem tego klasztoru, powstały eremitoria, więc budynki, gdzie mieszkali eremici. Powstał, powstała także foresteria i wiele, wiele innych, które dzisiaj można podziwiać. Infirmeria, refektarz, dom Furtiana, wieża zegarowa, ale także ogromne pomieszczenia gospodarcze, głównie związane z tym, co kryją podziemia wigierskie, co jest obecnie obiektem badań. Na temat takiego codziennego życia klasztoru znajdujemy dużo informacji u Aleksandra Połujańskiego w jego dziele Wędrówki po guberni augustowskiej.
Gdzie znajdziemy informacje między innymi o rybarniach, ogródkach, które zostały tutaj urządzone, ogrodach owocowych. Znajdziemy też sporo informacji w materiałach archiwalnych odnośnie tego, ilu było tutaj zakonników, na przykład w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim dwudziestu trzech, z tego piętnastu kapłanów, dwóch kleryków, sześciu laików, a więc braci żyjących według reguły zakonnej, ale bez ślubów monastycznych. Zakonnicy tutaj troszczyli się nie tylko o swoje życie duchowe, ale przyczynili się do rozwoju osadnictwa. To oni założyli między innymi obecne miasto Suwałki. To oni zatroszczyli się o jarmarki w tym mieście. To oni przyczynili się wreszcie do rozwoju gospodarczego ziemi suwalskiej. Na tym terenie posiadali swoje młyny, osady rudnicze, cegielnie, piece smolarne, dziegciarnie. To wszystko sprawiało, że poprzez dochody osiągane z tej działalności mogli tutaj także upiększać tenże klasztor. Pobudowali też w swoich dobrach dwa kościoły, jeden w Magdalenowie, drugi w mieście Suwałki, które służyły miejscowej ludności. Niestety spotkał ich przykry los w czasie zaborów. W roku tysiąc osiemsetnym musieli opuścić to miejsce, udając się z wielkim żalem w sercu na Bielany w Warszawie. Później ten moment, dziewiętnasty wiek, to jest czas, kiedy ten klasztor niestety niszczał, nie miał gospodarza, który by o niego się troszczył. W późniejsze dzieje klasztoru po odejściu Kamedułów wpisują się dzieje diecezji wigierskiej, która funkcjonowała tutaj dziewiętnaście lat. Klasztor niestety niszczał, był rabowany też, cegłę stąd zabierano, blachę. Zniszczenia ogromne dotyczyły także okresu pierwszej, drugiej wojny światowej. W późniejszym okresie, już w drugiej połowie dwudziestego wieku, został odbudowany, ale w pewnej mierze była to radosna twórczość konserwatorska, która niestety okazała się nie do końca trwała. A dzisiaj można powiedzieć, że klasztor przeżywa swój renesans. Wiele budynków zostało odrestaurowanych dzięki pozyskanemu też dofinansowaniu. Trwają kolejne prace, także archeologiczne, aby odtworzyć świetność tego obiektu, aby przypominał on to dziedzictwo Kamedułów tutaj w Wigrach.